Siemaneczko, ziomeczki, oto ja mam to kolejny odcinek Minecrafta na singielku. Witam was. Dzisiaj nie gorąco, bo dzisiaj jest dość chłodno u mnie. No i witam was dzisiaj chłodno. To było głupie. No nie, dobra, witam was, moje kochane ziomeczki. Dzisiaj gramy w Minecrafta, jak widzicie. No to idziemy szukać różnych rzeczy. Różnych fajnych miejscówek trzeba iść szukać. Dobra, to idziemy w drogę. Znaczy, że niedaleko, bo później się zgubimy. I później nic tego nie będzie. Gdzieś łopata, gdzieś łopata. Kamienna siekierka, kamienny kilof. I łopata, i kamienny kilof. Kurde, jak mi się zacina, dlaczego to się dzieje? Skończył nam się kilof. O, teraz już normalnie chodzi, bo doszło do siebie to. I widzicie, trzeba zrobić jeszcze coś w domku, ale co? Trzeba ten patyk. Trzeba zrobić tak. Rym. Rym. Rym, tym, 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 rym, tym, tym. Rym, tym, tym, tym. Co by to jeszcze zrobić? Łóżko mamy, łóżko, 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 jak widzicie, łóżko mamy. Ładnie łóżeczko. Łóżko. Tak jest. Zrobię sobie podłogę. O-o. Coś się stanie? Nic. Latające łóżko, proszę bardzo, popatrzcie. Nie wierzę. Latające łóżko. Skok.
Kopiemy, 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 kopiemy. Kopiemy, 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 kopiemy. No i powiem wam, że teraz mi się lepiej gra na singielku. No lepiej się gra na singielku. To trzeba trochę uszybszyć. To musi być szybciej zrobione. Naprawdę. Szybciej. No. Dobrze, już jesteśmy, wykopaliśmy to, jak widzicie. Wykopaliśmy to, trzeba iść spać. Widzieliście to? Śpię. Wykopaliśmy to. Wykopaliśmy, no to jest dobrze, dobra. Oj, wywaliłem łopatę, do mnie łopata idzie już. Dębowe deski robimy sobie dzisiaj. Nie, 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 nie może być tak, tak tego nie musisz stawić. Tak tego nie może być. Bo sobie zrobię dzisiaj. Robię sobie dzisiaj takie ładne coś. Zobaczycie, co będzie. Zbieramy, zbieramy drewienko. Zbieramy, zbieramy drewienko. Jak ja lubię zbierać drewienko. Bo ja to tak lubię. No, nie, nic już. Dobra, zbieramy. Powiem mi dzisiaj, ja jestem naprawdę kosmitą. Na serio. Hopatyk. Monatik. P, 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 P. Mój piesek szczeka se i mi przeszkadza. Spike! Mi przeszkadza nagrywać. Jak widzicie, pies mi przeszkadza nagrywać. Czekajcie. Musimy być chwilę przerwy. Niech to się wszystko uspokoi. <sighs> Jak zawsze. Głupi pies. Niech to się chwilę uspokoi.
O to właśnie mi chodziło. O te ładne deseczki. I teraz chodźmy do... O, fuck, gdzie moja chałupa? Konik! Konik, ja mam konika! Konik! Konik! To jest konik węgiel, konik, oh my goodness! Zabiję se konika. Albo se go ujeżdżę. Konik! Zabiję go, zabiję go, zabiję go. Jak się siada na konia? Jak siedzę na konia, czy na konia? Siedzę na konia. Nic nie ma. Mięsko tylko od konika. Mięsko, mięsko. Węgiel. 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 Trzeba zbierać węgla, bo jak nie ma węgla, to już nie ma nic. Węgiel, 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 węgiel. Węgiel jest najlepszy. Aż do dziś. Węgiel, to jest mój kochany węgiel. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Węgiel, węgiel jest dobry, a na dodatek ma kilka węgiel, węgiel, węgiel. Zbieram sobie węgielek. Węgiel jest najlepszy węgielek. Jak ja lubię zbierać węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. Węgiel. Chyba pozbieraliśmy węgiel, trzeba iść na Hausen. Gdzie jest moja chałupka? Już ją widzę, ta, ta, ta. Oh my god, gdzie jest moja chałupa? A, tam. Mamy trochę gazu. Skaczemy. Uhu. Dobra, zaczynamy robić to. Tyk, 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 tyk.
To musi pójść szybciej. Dobra, skończyliśmy, jak widzicie, skończyliśmy. Dobra, to koniec tego odcinka. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć, pozdrowienia. Cześć. Bum.